Witam was w drugiej części odpyk, odpak, no, <laughs> otwierania dwunastu Pokemonów paczek na naszej serii Boundaries Crossed. Mm. Moim ultimate goalem w tym momencie jest jeszcze Blastoise i Serperior. Zobaczymy, czy uda się go osiągnąć. Ale się dziwnie układają. Dobra, dobra, dobra. O, widzicie, takie karty to ja rozumiem. Zaraz, mówiłem, Scyther mówiłem. To się nazywa zajebisty początek części, code card. Raz, dwa, trzy, raz, dwa. Okej. I teraz tak. Scyther to jest karta common, nie wiem jakim cudem, skoro taka zajebista. Totalnie rare powinien być, ale to właśnie tak jest, że przeważnie najlepsze są rare'y, arty, a nigdy nie ma pewności. Potion. Oshawott. Makuhita. Croagunk. Duot? No nie mówcie, że będzie Samurott potem. To by były jaja jak te berety. Dusclops. Rocky Helmet. Shiny Helmet jest super, ultra, mega rare, wyjątkowa karta. Tak jak mówiłem, jedno z Shiny na siedemdziesiąt dwa opakowania. Scizor Reverse, pierdo... Ja pierdzielę! Drugi już Reverse tych kart, co mi na nich... Bo w ogóle ten, sorry, że Scizora nie podałem w tych kartach, co mi też najbardziej zależy. Rare, jak on przecież też jest. I ze Scytherem w tym samym opakowaniu. Ja pierdziel. I jako Rare Camerupt, czyli jedna z kart, które najbardziej chciałem. Mm. Wyjątkowo dobre mi dali te boostery. Jakby specjalnie na zamówienie dla mnie robione. Teraz jeszcze Blastoise i Serperior, ale dwie z tych, skoro już najbardziej żem chciał, no to wiecie, to jest mm, to jest po prostu takie mm, jak się uprawia seks z jakąś taką super laską w tym samym czasie i się dajmy na to je y, banany albo jakiś taki krem czekoladowy typu Nutella. Chociaż osobiście i tak bym preferował piwko i Pokemony w tym samym czasie. To moja ulubiona kombinacja code card. Co chyba poznaliście już po poprzednim filmie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Która to jest paczka? Mhm, szósta. W porządku. Spoink. Charman. Yes, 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 yes! W tym momencie mam cały set wszystkich trzech kart, na których mi totalnie najbardziej zależało. Czyli mojego ulubionego poka w każdej formie. Snivy, w porządku. Rattata. Ducklett. Great Ball. Electrode. Farfetch'd. U. Rare. Keldeo Rare Reverse. Czyli jakby raczej tak z wyższej półki. I jako Rare Toxicroak. Two rares are always nice. W sumie to chyba mam też bardzo duże szczęście tutaj do rare'ów reversów w tych opakowaniach, co też się rzadko zdarza. <laughs> Niby, że nie miałem jeszcze żadnej z tych, wiecie, totalnie najbardziej najrzadszych kart, ale ogólnie jestem ekstremalnie o zadowolony. Dobra.
I jeszcze dw-, dwie, zgadza się. Code card. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. I to będzie teraz tak. To będzie Trapinch. Ale mówiłem wam, realistycznie jedno, nie? Full art albo X i pewnie tak właśnie będzie. Woobat. Patrat. Skitty. Numel. Snorlax? Dziwne, ale w porządku. Swana. Klink. Y, Rocky Helmet. Myślałem, że Shiny Rocky Helmet. To jest Uncommon i Keldeo Holo. Keldeo mnie lubi, a ja żem mówił, że go najmniej lubię z całej tej ym, sesji tutaj. Może to był błąd, oj, może to był błąd. I ponieważ widzę, że z jakiegoś powodu ta część mi idzie ekstremalnie szybko w przeciwieństwie do poprzedniej, a w poprzedniej może być potrzeba na małe podsumowanie, to myślę, że jedziemy dalej. A nie, jeszcze jeden mi został. Pierdziele. Otwieramy to. Jest! Kolejna karta, której najbardziej chciałem. Mm, i drugi raz na samym początku, tak jak Scyther. To jest po prostu, wiecie, to jest tak jakby oglądać w tym samym czasie świat według Kiepskich i Avengers. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Serperiorze Blastoisie, proszę bądźcie tu. Taillow. Venipede. Mm, dobra. Gligar. Cottonee. Togepi. Raticate, bardzo konkretnie. Tranquill. Um. I znowu to samo. Ja card trick robiłem bardzo dobrze, a tu się coś zwaliło. Rare jest ostatni. Czyli w tej paczce, to jest bardzo istotne, zaczynają robić taki... To jest chyba błąd, że jest rare o jedno pole dalej niż powinien być zazwyczaj. Tu jest Dwebble, ten, no, reverse, Vibrava i rare Meloetta Holo. Czyli też bardzo konkret. I to jest ten moment, w którym najprawdopodobniej zdecyduję się na jeszcze jedno opakowanie. Ale mi się tu rozpierdziaj zrobił. Mm. Dajcie mi sekundkę. Czyli wiecie, ogólnie myślę, że Dobra. Jedziemy. Właśnie, ogólnie myślę, pamiętajcie o tym. Czyli na czysto trzy te, co najbardziej na nie stawiam, czyli Landorus będą w ostatniej części. Zobaczymy, czy będzie z tej mąki chleb, czy raczej tylko bułki. No, to może mi... A nie, nie udało się ładniej otworzyć, jak to chciałem powiedzieć. Dobra, jest. <clears throat> Code card. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Voltorb. Spoink. Oddish. Togepi. Lillipup. Heracross. Pignite. Nice. Mienshao Kakao! Udało się jednak! Nasza mała y, impreza z okazji uczczenia imienia pana Boczka wyszła. No bo zobaczcie, y, Zatkao Kakao to jest oczywiste, że Mienshao Kakao to musi być jego kuzyn, prawda? Więc to oficjalnie jest tak jakby... O, tam coś zajebistego z tyłu widzę, ale po kolei. Najpierw jest yy, Uncommon Delcatty Reverse też, którego chciałem. I teraz to jest coś przeogromnego. Pozwolicie, że będę jechać od dołu i, so, i spróbuję zgadnąć... A, pierdziele! Black Kyurem X Full Art Card, czyli jeden z tych najrzadszych dokładnie trójeczki czy szósteczki, którą najbardziej chciałem. Black Kyurem X. <clears throat> Zajebiście! I tym pozytywnym akcentem kończymy sobie tą część. Zobaczymy, co zostanie na finał.